Ja ze swej strony deklaruję pełną współpracę z nowym ministrem finansów, jeśli będzie, z nowym rządem, ani gorszą, ani lepszą niż z poprzednim rządem. Taką samą, bo proszę też pamiętać, że Narodowy Bank Polski jest niezależny. No. Także z nami czasami współpraca jest trudna. A jak ktoś nas niesłusznie o coś oskarża, na przykład o to, że spowodowaliśmy inflację, to musimy na to z całą siłą odpowiadać. To jest ustawowy wymóg wobec Narodowego Banku Polskiego, edukacja. Jak ktoś oskarża publicznie, brutalnie, agresywnie, że Narodowy Bank Polski powoduje inflację, czy spowodował inflację, a w ogóle jest przyczyną inflacji, no to trudno, żebyśmy jako N B P siedzieli spokojnie. No musieliśmy odpowiedzieć na to z całej mocy, jakiej mogliśmy. Komunikacyjnej, edukacyjnej. Wiadomo, co jest przyczyną inflacji, inflacja, COVID, wojna, rewolucja energetyczna, identyczna we wszystkich krajach. Do znudzenia Państwu na konferencjach pokazuję wykresy, gdzie inflacja we wszystkich krajach Europy Środkowej, Wschodniej wygląda tak samo. U nas jest niższa teraz nawet, no ale to podobne są procesy. Można zrobić błąd, ale cudu nie można zrobić. Żeby nagle jakiś był kraj, w którym nie ma inflacji. Chyba żebyśmy zrobili dwudziestopięcioprocentowe bezrobocie.